Dzień dobry, gościmy w Chicago pana Leszka Bubla, postać z pewnością znaną dla niektórych, kontrowersyjną, wydawcę, przedsiębiorcę, działacza polskiego, no i twórcę narodowej, narodowych wydawnictw i przede wszystkim gazety Tylko Polska. Witam, panie Leszku.
Witam.
Na wstępie chciałem zadać panu następujące pytanie. Otóż w winiecie gazety Tylko Polska widnieje nadtytuł Nie lewica, nie prawica, tylko Polska, a pod spodem jesteś Polakiem, jesteś z nami. Co to znaczy być Polakiem według Leszka Bubla?
No, y, odwołujemy się tutaj y, już w nazwie tytułu, w samej winecie, do y, historii dorobku ruchu y, narodowego w Polsce. Jestem y, Polakiem, to był tytuł w okresie międzywojennym, tytuł narodowy, y, patriotyczny, o takim zabarwieniu, no powiedzmy, nacjonalistycznym, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. No, słowo nacjonalizm zostało w Polsce ostatnimi laty wypaczone i, i, i media demoliberalne starają się to przedstawić jako coś skrajnego, coś szkodliwego, coś wręcz szowinistycznego, a to zawsze się powinno kojarzyć z patriotyzmem.
Czyli jakim patriotyzmem? Ponieważ z obserwacji sceny politycznej można się zorientować, że tych odmian patriotyzmu w Polsce bywa ostatnio bardzo wiele.
No, to jest, jeżeli chodzi o tytuł Tylko Polska, jest to tygodnik, który się ukazuje już szósty rok na rynku i z tych e, tytułów, które są w polskich rękach, tytułów prasowych, jest to największy, największy tygodnik, ma ponad siedemdziesiąt tysięcy nakładu. E, znacznie więcej niż, niż nasze konkurencyjne inne tytuły, bo mamy konkurencję na rynku, ale tytuł nie jest, jest rzadko na przykład wymieniany w innych mediach, jest, stara się go zabić milczeniem po prostu, bo, ale tytuł ma już swoich czytelników.
W stopce Tylko Polska czytamy. Gazeta jest otwartym forum dyskusyjnym dla kształtowania nowoczesnej myśli narodowej. Potępiamy zbrodnicze ideologie komunizmu, faszyzmu i sionizmu. Z drugiej strony twierdzi się, że Leszek Bubel jest czołowym polskim antysemitą. Czy zawiera się w tym ziarno prawdy? No jakby pan odpowiedział na tego typu, chyba nie komplement, ale zarzut.
Nie, komplement. Ja sobie, ja ten przydomek noszę z dumą. Podobnie jak kiedyś powiedział to prezes Moskal, otwierając Kongres Polonii Amerykańskiej. No cóż, tak są określani wszyscy ci, którzy, którzy walczą z fałszowaniem naszej historii, ze wszechobecnym antypolonizmem, którzy krytykują przy okazji chociażby tego, co się działo na no, oświęcimskim zbiorowisku. Tam byłem w to bardzo mocno zaangażowany. Jeszcze mocniej wydarzenia w Jedwabnem. No i, i z tychże powodów jestem określany jako, jako wręcz naczelny antysemita trzeciej R P. Do tego jeszcze dokłada się tą łatkę z powodu chociażby pisania otwartym tekstem o stosunkach polsko-żydowskich. Więc generalnie mógłbym to podsumować w ten sposób. My się musimy jakiś, jak, w jakiś sposób bronić przeciwko kłamstwu, przeciwko tej agresji, przeciwko temu szowinizmowi i rasizmowi ze strony no, przede wszystkim szowinistów żydowskich, bo takowi są, prawda? I szkodzą wizerunkowi Polski i Polaków na arenie międzynarodowej. To chyba jest widoczne gołym okiem. I ktoś to musi w Polsce robić. Mnie już tak zaszufladkowano wiele lat temu. Pogodziłem się z tym. W takim duchu byłem wychowany, e, narodowym i mnie to zawsze bolało, jak ktoś na mnie pluje. W moim kraju szczególnie.
Jakie były pańskim zdaniem przejawy tej właśnie agresywnej postawy semickiej, żydowskiej skierowanej przeciwko Polakom? Co pana najbardziej w tej dziedzinie boli?
Chociażby ostatnie wydarzenia, które się przecież nie tak dawno właściwie zakończyły, przynajmniej ten pierwszy etap najbardziej burzliwy, to wydarzenia w Jedwabnem. Przecież ta sprawa trwała ponad rok czasu. Ja w samym Jedwabnym byłem może ze sto razy.
Moim gościem był pan Leszek Bubel, znany działacz polityczny, przedsiębiorca oraz wydawca, który reprezentuje Ruch Narodowy.